Hej, witam was w pierwszym odcinku z recenzji. Dzisiaj będzie płyta Metalliki, Metallica, tak zwany Black Album. Tak. Płyta jest w takim stanie, jakim jest, czyli dosyć słabym, ale to na muzyce trzeba się skupić, a muzyka na tym albumie jest bardzo dobra. Tutaj tak ten. Mamy na tym albumie 12 utworów, z czego jest dużo to bardzo tych. Według wielu tych krytyków to jest ostatnia najlepsza płyta Metalliki, ostatnia dobra płyta Metalliki, wydana w 91. No to były czas, kiedy metal już przestawał być mocno... Znaczy to były czasy, kiedy metal nie był już tak mega, mega popularny. Ten thrash metal, jaki Metallica na początek reprezentowała. Album jest zarzucane mu też wiele tych błędów. Na przykład to, że Metallica zrezygnowała z instrumentalnego utworu na swojej płycie, z czego ich poprzednie płyty z tego słynęły. No i z tego, że nie ma tu takich szybkich kawałków. Z trzech najlepszych kawałków wyróżniłbym Enter Sandman, The Unforgiven 1, Nothing Else Matters. Przy czym Nothing Else Matters to jest największy komercyjny hit Metalliki. To jest takie właśnie ten... To nawet w radiu leciało, więc ludziom się to mega przyjadło, mi też. Ale moją taką ulubioną ten jest ballada The Unforgiven. No i Enter Sandman, który jest takim, według mnie, typowym utworem dla Metalliki. Utwory są tutaj dłuższe. No. Najdłuższy utwór jest utworem piątym, Whenever I Roam, który trwa dokładnie 6 minut i 42 sekundy. Tak, no i to by było chyba na tyle. Taka jest okładka ten. To jest pierwszy mój materiał na kanale, więc jeszcze ten. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało i łapkę w dół, jeśli wam się nie podobało. Tak.